Historia tego gospodarstwa jest taka, że tu kiedyś jakiś facet mieszkał, którego nigdy oczywiście nie znałem, nigdy go nie widziałem. Zmarł, albo coś się stało z nim, nie wiadomo co, pewnie się wyprowadził i zostawił oczywiście gospodarstwo opuszczone i wszystko gniło. I postanowiłem następnie pojechać tam, zobaczyć, obejrzeć. Bo kolega oczywiście mi akurat podpowiedział, że jest opuszczone gospodarstwo, które można zaludnić, żeby tam akurat mieszkać. A ja mieszkałem u kolegi, u kolegi trzymałem maszyny i pracowałem u kolegi, też miałem pracę. Pojechaliśmy na Dziadkowice, tam gdzie moja stara działka była, ktoś wykupił, bo ja sprzedałem, bo ja nie chciałem się budować, bo ja chciałem od razu gotowe, żeby zaoszczędzić pieniądze. Zostawcie łapkę w górę i zasubskrybuj i dzwoneczek, żeby powiadomienie o nowym filmie. Dało i pojechałem tak, obejrzałem, spodobało mi się i załatwiłem oczywiście remont chałupy i wszystko zrobiłem. Wyremontowałem dom.